Morza szum, ptaków śpiew.
Wszystko to... Siema, tutaj Formiga i Biscoitu. Jesteśmy w Zawoi. E, przyjechaliśmy do naszego ośrodka, w którym tym, w tym roku odbędzie się e, nasz obóz. E, znajduje się on nieopodal tego, w którym byliśmy w zeszłym roku. Tam również będziemy chodzić na treningi, na basen. Z kolei tutaj mamy więcej miejsc, e, lepszy standard. E, także na pewno, na pewno będzie dobrze.
Przypadnie Wam do gustu. Mamy fajne miejsce na wieczorne posiadówy, lekcje śpiewu bezpośrednio nad rzeczką.
Jak widać, widoczki piękne.
Zaproszenie do rodziców. Przyjeżdżacie ze swoimi dziećmi, nawet jeżeli dziecko jest młodsze, ma cztery pięć lat, nie jest jeszcze do końca samodzielne. Tu jest właśnie taki dobry moment, żeby wprowadzać dziecko w tą samodzielność. Może być w pokoju albo z wami, z rodzicami i wtedy dochodzić sobie na zajęcia. Może być też ulokowane z innymi, z rówieśnikami. To już zależy od rodziców. Na pewno jakiś kompromis tutaj znajdziemy. No i rodziców zachęcamy również do, do udziału w naszym obozie. Będzie można nie tylko uczestniczyć na co dzień, obcować z instruktorami i, i zobaczyć, co tutaj się dzieje, ale być może zachęcimy Was do uprawiania capoeira. Jeśli nie, to chociażby pobiegamy, czy zrobimy jakieś zajęcia takie dodatkowe, jakieś fitnessowe, zumby, inne rzeczy. Na pewno aktywnie też będziemy Was zachęcać do tego, żeby aktywnie spędzić z nami tutaj ten czas.
Propozycje dla osób e, z wyższym stopniem, czyli monitor w górę. Chcecie nas odwiedzić, jak najbardziej. Dla każdego znajdzie się miejsce.
Zadzwonić do mnie czy do, do Formigi. Tak, na pewno się jakoś tutaj dogadamy, czy chcecie na całość wyjazdu, czy, czy na parę dni przyjechać, odpocząć, poćwiczyć. To już zależy od Was.
Także pakować abada, koszulki, kordał, przyjeżdżać do Zawoi. See ya!